Zwykle mówi się, że zapytania użytkowników zawierające błędne dane rozbijają się o kontrolery. Jest w tym ziarno prawdy, jednak poprawniejszym określeniem będzie, że rozbijają się one o walidację wywołaną przez klasę kontrolera. Po tych słowach wstępu może nam się w głowach kształtować pewien obraz, czym powinna być klasa kontrolująca. W celu uniknięcia suchych regułek posłużmy się przykładem z życia wziętym. Wyobraźmy sobie kierownika pewnego działu w pewnej firmie, niech to będzie dział księgowości. Owy kierownik ma za zadanie przydzielać zleconą mu pracę dla podlegających mu pracowników. Z wykonanych zadań jest następnie rozliczany na spotkaniach zarządu, dlatego musi być pewien, że rezultaty swojej pracy przedstawi w czytelny dla swoich przełożonych sposób. Musi on także być pewien, że jest w stanie wraz ze swoimi podwładnymi zrealizować powierzone zadanie. Na przykład upewnić się, że wraz ze zleceniem rozliczenia rocznego załączone zostały wszystkie wymagane dokumenty. Jest to kierownik, więc pracę sprawdzenia zleci odpowiedniemu pracownikowi, a sam zajmie się tym, co robi najlepiej – kontrolowaniem przydziału zadań na tym szczeblu. Zobrazujmy sobie ten przykład poprzez jego implementację. Mamy tutaj przyjęcie i automatyczną walidację danych, wywołanie pewnej logiki biznesowej i użycie jej wyniku do sformatowania obiektu wyjściowego. Oczywistym jest fakt, iż postać tej metody będzie się różnić w zależności od użytej technologii czy frameworka. Niejednokrotnie okazać się może, że konieczne jest wywołanie ręczne pewnej metody walidującej, czy też sam obiekt wyjściowy może tworzyć się w sposób automatyczny. Spójrzmy więc na inny przykład, gdzie framework nie pozwala na aż tyle magii. Idea jest ta sama, trzeba tylko pamiętać, że zadaniem klasy kontrolera jest kontrolowanie i nie ma znaczenia to, jaka będzie jego finalna forma. Delegowanie zadań, uruchomienie walidacji i sformatowanie wyjścia to wszystko. Kontroler nie powinien być przepełniony logiką, co jest częstym błędem niedoświadczonych programistów, którzy upychają tutaj zadania nie nadające się dla kontrolerów. Pomijając fakt złamania kilku innych zasad, oto jest przykład, jak kontroler wyglądać nie powinien. Może kod jest w jakimś stopniu czytelny, ale w tym przypadku implementacja aż prosi się o wdrożenie warstwy serwisowej i przeniesienie tamtej logiki. O tym, jak wdrożyć warstwę serwisową, porozmawiamy przy okazji innej. Dodatkowo brakuje tutaj oczywiście mapowania do postaci obiektu wyjściowego i zwracana jest bezpośrednio encja, co jak już wiesz z poprzednich filmów nie jest dobrym pomysłem.
Podsumowując, kontroler nie odpowiada za realizację logiki biznesowej. Powinna być to klasa, która tylko i wyłącznie deleguje zadania. Jeżeli Twój kontroler robi coś więcej niż uruchomienie walidacji, wywołanie logiki biznesowej i zmapowanie obiektu wyjścia, to warto zastanowić się nad refaktoryzacją.